trzydziesty pierwszy lipiec, siedemnasta trzydzieści. Jedziemy z mamą na spacer. Hej! Mamuś, popatrz tutaj do mnie. Hello! Jedziemy na spacerek. Tak? Zobaczymy, jak tam jezioro. Kaczuszki, kaczuszki sobie pływają. A my tu jesteśmy na moście. A zobacz, tu następna płynie. Zobacz, widzisz? Patrz, widzisz? O, już mamy trzy. Trzy kaczuszki. Jakie fajne.
No co z tego masz? Tylko fr- pofrunie i już jej nie ma.
Jesteśmy na spacerku. No. Nad jeziorem. Jedziemy sobie. Co?
Do kogo?
No, nad jeziorem jesteśmy w Tychach.
Dobrze, ale w domu najlepiej.
Wiem, kochanie. Ale wiesz, coś trzeba też w życiu zobaczyć, nie? A nie tylko siedzieć w domu. Poznajesz tą panią tutaj? Kto to jest?
A ja wiem.
Stasia Krzemińska. <laughs> Moja mama. Jesteśmy na spacerze. Razem. Na Paprocanach. Idziemy sobie razem. Koniec wycieczki. Byliśmy chwilę na Paprocanach. Mamusia troszkę zmęczona. O, ale ważne, żeśmy troszeczkę zmienili otoczenie. Było super. Cieszę się, że mogłem tę chwilę z mamą spędzić.